Rankiem 19 kwietnia 1943 roku niemieckie oddziały wkraczają na teren getta z zamiarem jego ostatecznej likwidacji. Napotykają na opór Żydowskiego Związku Wojskowego i Żydowskiej Organizacji Bojowej. Ciężkie walki toczą się u zbiegu ulic Zamenhofa i Gęsiej oraz na Placu Muranowskim. Po kilku godzinach niemieckie oddziały zmuszone są do odwrotu. Sztab Żydowskiej Organizacji Bojowej tworzą Mordechaj Anielewicz, Marek Edelman, Itzhak Cukierman, Hersz Berliński, Joachim Morgenstern oraz Michał Rosenfeld. Na czele Żydowskiego Związku Wojskowego stoją Paweł Frenkel, Leon Rodal, Dawid Wdowiński. Walczą też kobiety. Cywia Lubetkin, Pnina Grynszpan, Mira Fuchrer, Ziuta Hartman, Cypora Caprzyk. Żydowscy bojowcy stawiają czoła przytłaczającym siłom wroga, świetnie uzbrojonym i wyszkolonym oddziałom Wehrmachtu, policji i SS. Tak opisuje walkę członkini Żydowskiej Organizacji Bojowej Cywia Lubetkin. Nasz oddział pierwszy zaatakował wroga. Setki radosnych, wypucowanych Niemców maszerowało, śpiewając bojowe pieśni. Wszak idą na ostatni bój z Żydami. Zaledwie przemaszerowali przez nasze pozycje, zaskoczył ich grad bomb i granatów spadających na głowy. 23 kwietnia Żydowska Organizacja Bojowa wydaje odezwę. Polacy, obywatele, żołnierze wolności. Wśród huku armat, z których armia niemiecka wali do naszych domów, do mieszkań, do naszych matek, dzieci i żon. Wśród terkotu karabinów maszynowych, które zdobywamy w walce na żandarmach i esesmanach. Ślemy wam bratnie, serdeczne pozdrowienia. Wiedzcie, że każdy próg getta będzie twierdzą, że możemy wszyscy zginąć w tej walce, lecz nie poddamy się. Toczy się walka o naszą i waszą wolność.
Żydzi w warszawskim getcie już od stycznia 1943 roku przygotowują się, żeby stawić okupantowi opór. Kupują broń. Ponad 500 pistoletów, kilkadziesiąt karabinków i nie mniej niż 2000 granatów. Otrzymują też wsparcie od organizacji Polskiego Podziemia. Broń palną, granaty i materiał wybuchowy. Większość bojowców nie ma złudzeń co do celu powstania. Tu nie chodzi o zwycięstwo nad wrogiem, ale o śmierć z bronią w ręku, a nie w komorach gazowych. Gdy getto płonie, w górę unoszą się kłęby czarnego dymu. Jest on widoczny praktycznie z każdego miejsca w Warszawie. Widziała go także moja babka. Po latach wspominała, jakim przerażeniem ją ogarniało patrzenie na płonące getto, podczas gdy reszta miasta starała się żyć normalnie.
Mimo bohaterstwa bojowców niemieckie oddziały kontynuowały dzieło zniszczenia. Kolejne budynki wysadzano w powietrze, palono, do piwnic i bunkrów wpuszczano trujące gazy. Pisze Cywia Lubetkin. Płomienie i dym wciąż ogarniały domy, lecz w głębi ziemi, w bunkrach, życie nie zostało jeszcze zduszone i walka się nie skończyła. Całkowita ciemność panowała w głównym bunkrze Żydowskiej Organizacji Bojowej na Miłej 18. Ogień pochłonął getto. Zostało odcięte od świata, skazane na śmierć głodową, na długie konanie.
Tylko nieliczni wytrwają, reszta zostanie zgładzona prędzej czy później. Najważniejsze, że marzenie mojego życia spełniło się. Dożyłem i ujrzałem samoobronę żydowską w getcie warszawskim w całej jej wspaniałości i wielkości, pisze komendant powstania Anielewicz w liście do swojego zastępcy Cukiermana. Cywia Lubetkin wspomina. Taki był straszny koniec 120 bojowców. Niemcy skazali ich na powolną śmierć. Najpierw wpuścili do bunkra małą ilość gazu, by zdławić ducha oporu powoli, ale skutecznie. Arie Wilner krzyknął: odbierzmy sobie życie i nie oddawajmy się żywcem w ich ręce. W bunkrze rozległa się strzelanina. Żydowscy bojowcy odbierali sobie życie.
Trzeba mieć odwagę. Nawet w najgorszych sytuacjach próbować.